Topową inwestycją, najlepiej sprzedającą się, gdzie sprzedaliśmy blisko połowę apartamentów, jest inwestycja Apartview Alicante. A powiedz mi, czemu ty się zdecydowałaś na zakup tam apartamentu?
Na lokalizację. <laughs> Położona jest na półwyspie La Manga, co oznacza, że jest otoczony dwoma morzami.
<laughs> Mhm.
E, Jak klienci mnie pytają, czy mamy widok na morze, to ja mówię tak, e, ale na dwa.
Ale La Manga to nie tylko restauracje, nie tylko golf, to także sporty.
Sporty wodne.
No i co, co od razu nam się pali na czerwono, to ceny, no bo można wszystko wybudować, tylko trzeba mieć ceny.
Ceny zaczynają się od pięciuset dziewiętnastu tysięcy.
I w tej cenie już mamy miejsce postojowe wliczone, komórkę lokatorską i wykończenie pod klucz.
Wszystko. Dokładnie tak.
Warto inwestować.
No oczywiście.
<laughs> Witam serdecznie. Moim gościem jest Marta Czopor, ekspert do spraw sprzedaży nieruchomości zagranicznych w Assethome. Dzisiaj porozmawiamy o najchętniej wybieranej inwestycji w Hiszpanii na Costa Blanca oraz przybliżymy Wam, jak wygląda proces zakupu takiej nieruchomości. Costa Blanca, Costa del Sol. Costa Blanca Alicante, Costa del Sol Marbella i jej okolice to przez Polaków jest najchętniej wybierana lokalizacja w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Polacy zakupili tu trzy tysiące sto jeden apartamentów i willi, co stanowi wzrost o dwadzieścia sześć procent w porównaniu z dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem. Tutaj chciałbym podkreślić, że nasi klienci zdecydowali się na zakup inwestycji głównie na Costa Blanca. Topową inwestycją, najlepiej sprzedającą się, gdzie sprzedaliśmy blisko połowę apartamentów, jest inwestycja Apartview Alicante. No i tutaj przechodzimy, Marto, do pytania pierwszego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Lokalizacja. Jak klienci do Ciebie dzwonią, wybierając to swoje marzenie, tą nieruchomość zagraniczną, to w pierwszej kolejności na co zwracają uwagę?
No oczywiście na lokalizację. Lokalizacja, lokalizacja, jeszcze raz lokalizacja. To jest bardzo istotne. Piękne, piaszczyste plaże i cudowny widok na Morze Śródziemne. To jest bardzo istotne. I oczywiście tutaj ta inwestycja, em, spełnia wszystkie te atuty. Położona jest na półwyspie La Manga, co oznacza, że jest otoczony dwoma morzami.
Mhm.
E, Jak klienci mnie pytają, czy mamy widok na morze, to ja mówię tak, e, ale na dwa. Więc, e, z jednej morze mamy Śródziemne, a z drugiej strony mamy Zatokę La Mar.
Z jednej strony może... Okej. Przechodzimy też do tego otoczenia tej inwestycji, bo ona jest bardzo istotna. Klienci decydując się na zakup nieruchomości zagranicznej, Hiszpania, Cypr, w szczególności Costa Blanca czy Costa del Sol, oczekują pełnej infrastruktury. Oni chcą mieć restauracje, chcą mieć dostęp do pól golfowych, chcą mieć dostęp do marin jachtowych.
Jak tutaj wygląda otoczenie tej inwestycji?
No i oczywiście tutaj też wszystko to mamy. E, pięć minut spacerem mamy, e, znakomitą restaurację i steakhouse. E, mamy oczywiście marinę, która pomieści ponad tysiąc siedemset jachtów. Jest to jedna z największych, e, na Morzu Śródziemnym.
Mhm.
E, mamy piękne pola golfowe. Mm, i tutaj ty jesteś znawcą. <laughs>
Nie znawcą, po prostu bywam tam <laughs> jako towarzysz, ale nie tak, to prawda, to jest osiemnastodołkowe pole golfowe La Manga Club, należąca też, przy niej się znajduje Hyatt, więc polecam tą, tą, tą lokalizację.
Tak, dokładnie. Tak. To jest
Ale La Manga to nie tylko restauracje, nie tylko golf, to także sporty, sporty wodne, bo półwysep, tak?
Sporty wodne. Tak.
Z czym się charakteryzuje ten rejon, jeżeli chodzi o sporty wodne?
Teren do nurkowania, e, kitesurfing. E, oczywiście uwielbiam, e, i sama preferuję sport, e, typu, mm, właśnie skutery wodne, jeżdżę i pływam.
Mhm.
E, i tak, to są dodatkowe.
Ale masz licencję.
Tak, <laughs> tak mam.
<laughs>
E, bardzo lubię. E, no i co najważniejsze, że jest możliwość właśnie cumowania, czy swojego statku, czy, czy swojego skutera, em, w marinie i te koszty nie są tak duże jak u nas w Polsce.
Tak, z tego co mi klient mówił, właśnie koszt był tysiąc z kawałkiem euro za rok, więc to są naprawdę nikłe koszty. No i tam ten, ta łódka, ten jacht może stać cały rok, tak?
Tak.
Tutaj nie, nie trzeba jak w Polsce wyciągać ją, wodować, więc to jest o wiele łatwiejsze.
Zwodować.
Jak klienci z tobą tam jadą, mają możliwość przepłynięcia jachtem, zobaczenia tego całego otoczenia?
No oczywiście i to jest właśnie najfajniejsze i najpiękniejsze, że, że i to takie dla klientów, e, robi naprawdę ogromne wrażenie, ale wtedy możemy poznać tak naprawdę te atuty tej, tej inwestycji i tego półwyspu, tak, na którym się znajdujemy, bo jeżeli pojedziemy sobie tam sami, to niestety nie dotrzemy do takich fajnych miejsc, jak, e, klienci wybiorą się z nami, tak?
Mhm.
My wskazujemy wszystkie piękne miejsca, no i możemy właśnie się przepłynąć tym, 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 tym jachtem, tym statkiem i zobaczyć to wszystko.
No bo to, co charakteryzuje ten projekt w pierwszym, jak się go zobaczy pierwszy raz, to jest mega bogata infrastruktura.
Mhm.
Ja pierwszy raz w życiu widziałem obiekt, który ma tyle basenów, tyle tych części wspólnych. Jak się spojrzy, to z jednej strony Morze Śródziemne, z drugiej strony drugie morze, w pośrodku trzy baseny, jeszcze ten wielki basen Infinity.
Tak.
Gdybyś mogła to przybliżyć, coś, jakie tutaj udogodnienia klientom zapewniamy?
Tak, tutaj cze-, czekają dosyć spore udogodnienia dla naszych klientów. E, mamy trzy baseny, tak jak wspomniałeś. Mamy basen główny, do tego mamy basen dla dorosłych, basen dla dzieci, mamy salę, e, pokój zabaw dla dzieci, salę fitness, restauracje, bary, beach bar, e, który znajduje się na tej inwestycji, ale także, e, nasze penthouse'y, e, które znajdują się tutaj właśnie na, e, na górnych piętrach, na ostatnich piętrach, jak i te na dole, mają prywatne baseny.
Mhm. Mhm.
e, tylko dla siebie. I te na penthouse'y na górze mamy tutaj jacuzzi, e, mamy piękny, e, taras widokowy jeszcze na, na, na tych inwestycji.
To, co zobaczyłem na wizualizacji, te baseny, które są w tych prywatnych, parterowych e, y, apartamentach, to one mają prywatne baseny z wyjściem na plażę.
Mhm. Tak.
Natomiast penthouse'y to nie są baseny, to są chyba...
To są ba-, to są jacuzzi, które są przygotowane z przepięknym widokiem na Morze Śródziemne. Tak są skierowane, tak? Oprócz tego mają dodatkowo, e, mają taką kuchnię, grillownię, e, na dachu, e, i jeszcze możliwość spędzania tam czasu i to wszystko jest już zapewnione, e, w cenie.
Ja jak lecę do Hiszpanii, to też tam pracuję, bo siedem dni to jest dość długi okres i trzy dni pracy. Miejsca do pracy, takie są tam zapewnione osobne, ciche miejsca, żeby każdy z klientów mógł sobie tam pójść popracować.
Oczywiście. Jak najbardziej są takie miejsca zapewnione i też to jest fajnie tak podzielone, że, e, te pokoje zabaw dla dzieci są w takich odrębnych miejscach, że nie będą ze sobą kolidowały, tak? Więc tutaj będziemy mogli spokojnie sobie pracować, nasze dzieci będą mogły spokojnie się tam bawić. E, no i oczywiście tutaj te wszystkie baseny i te wszystkie atrakcje, które są zapewnione.
Basen główny to jest basen wspólny, natomiast mamy dwa baseny jeszcze z boku.
Tak. Dla dorosłych i dla dzieci, gdzie tutaj dzieci nie będą miały wstępu na ten basen dla dorosłych.
To dobrze.
No tak.
<laughs>
<laughs>
Mamy obiekt, który jest, no ma zapewnia wszystkie udogodnienia, e, położony no między, na lagunie e, z wyjściem prywatnym na plażę. No i co, co od razu nam się pali na czerwono, to ceny, no bo można wszystko wybudować, tylko trzeba mieć ceny. Tutaj mamy mega dobre ceny, bo na Costa Blanca no, apartamenty z widokiem na morze rozpoczynają się od pięciuset do sześciuset tysięcy euro w pierwszej linii, tak?
Tak.
Jakie tutaj, jak to się tutaj charakteryzuje?
Mhm. E, tak, jeszcze zaznaczę, że te pięćset, e, pięćdziesiąt, pięćset sześćdziesiąt tysięcy euro jest to stan, e, za apartament wykończony, ale bez mebli.
Mhm.
E, tutaj mamy, ceny zaczynają się od pięciuset dziewiętnastu tysięcy. E, mamy wówczas dziewięćdziesięciometrowy apartament, e, do tego dochodzą nam dwa tarasy. Z jednej strony mamy widok na Morze Śródziemne, z drugiej strony na Zatokę La Mar.
Mhm.
W sumie taki apartament ma sto dwadzieścia jeden metrów kwadratowych. Em, wyko- Powierzchnia mieszkalna to właśnie te dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych.
A powierzchnia mieszkalna?
Około dziewięćdziesięciu metrów kwadratowych mamy właśnie powierzchni mieszkalnej, mamy trzy sypialnie, mamy salon z jadalnią, mamy dwie łazienki. E, do tego dochodzi nam komórka lokatorska i miejsce postojowe w hali garażowej i również to już jest wliczone w cenę. E,
Czyli w cenie mamy apartament wykończony pod klucz, mamy miejsce postojowe i komórkę loka-, lokatorską.
tak. I komórkę lokatorską. I widok na dwa morza.
Mamy te apartamenty jednopoziomowe pięćset dwadzieścia tysięcy, tak powiedziałeś?
pięćset dwadzieścia, pięćset dziewiętnaście, tak.
pięćset dziewiętnaście tysięcy.
Tutaj zaczynamy te ceny, natomiast penthouse'y. Na górze mamy wielkie penthouse'y, e, one mają, nie wiem jaką powierzchnię.
dwieście dwadzieścia cztery metry kwadratowe.
E, jaka tu jest cena, jakie tu są udogodnienia?
Mhm. Tu jest cena, e, osiemset tysięcy euro, e, za taki apartament, za taki penthouse. E, tu mamy oczywiście taką samą powierzchnię mieszkalną jak w apartamentach, e, tutaj od pierwszego do ósmego piętra. Mamy tutaj dziewięćdziesiąt metrów powierzchni mieszkalnej, do tego mamy dwa tarasy i oczywiście trzeci taras, to jest ten taras widokowy i to nie jest najważniejsze.
To najważniejsze. <laughs>
Nie jest to tylko taras widokowy, ponieważ tam mamy, e, jacuzzi z widokiem na Morze Śródziemne, mamy miejsce do spędzania czasu, e, mamy stół jadalny i jeszcze kuchnię, grillownię, która tak naprawdę umili nam ten czas spędzania właśnie, e, tego czasu na dachu tej inwestycji.
Mhm. Ta, <clears throat> ta inwestycja jest podzielona na trzy budynki. E, dwa budynki, które znajdują się bezpośrednio z wejściem na plażę przy Morzu Śródziemnym i jeden budynek minimalnie cofnięty, e, z, przy małym morzu, gdzie mamy całą tą infrastrukturę związaną z częściami wspólnymi.
Mhm.
Tam są chyba restauracje, kids room, e, te miejsce do pracy, tak? Czy klienci mogą korzystać z tych wszystkich części wspólnych, e, w jednej opłacie to jest, czy to jest jakoś podzielone?
Tak, to jest nie ma, klienci mają nieograniczony dostęp do części wspólnych, właśnie tak jak wspomniałeś, do, e, do basenów, do strefy tutaj dla dzieci, dla, e, dla, do pracy. Także tutaj mają nieograniczony. Oczywiście to jest liczone wszystko w czynszu, e, który jest od-, już obliczony, jaki to będzie stały czynsz, e, tutaj miesięczny do wyniesienia dla każdej, e, dla każdego apartamentu.
Tu wspominałaś mi przed spotkaniem, że sama chciałaś tutaj zainwestować i zainwestowałaś. E, ja bym chciał jeszcze wrócić do tego, e, operatorstwa, bo tutaj, e, powiedziałaś, że menadżer jest z sieci Hyatt i tutaj mamy możliwość dowoln-, w dowolnym terminie korzystania z naszego apartamentu. Gdybyś tutaj mogła przybliżyć, czy klienci mogą to, muszą to wynajmować, czy mogą także korzystać na pobyt własny bez ograniczeń, jak to wygląda?
Mhm. E, tutaj klienci mają wybór. E, to są apartamenty inwestycyjne z przeznaczeniem też inwestycyjnym, ale aczkolwiek może klient, e, taki apartament zostawić prywatnie dla siebie. Tu chodzi też o rozliczenie tego podatku V A T, który mamy, e, w Hiszpanii, ten dwadzieścia jeden procent tyczy się oczywiście tych apartamentów inwestycyjnych.
Mhm.
E, i jeżeli klient chce taki apartament zatrzymać tylko dla siebie i korzystać tylko oczywiście, mm, tyk-, nie, nie wynajmować tego apartamentu, to tego V A T u nie odzyskuje, zostawia ten apartament dla siebie i, e, i nie musi tego robić, tak?
Mhm. To tego V A T u nie odzyska. Czyli ta cena, która podałaś, pięćset dziewiętnaście tysięcy, to jest cena netto.
To jest cena netto, oczywiście, że tak.
Tak. Jeżeli klient zdecyduje się na zakup apartamentu, e, i powierzenie go, e, wynajmu operatorowi, to odzyskuje V A T, tak jak w Polsce.
Operator. Tak, oczy-, tak.
A jeżeli tego nie zrobi, to ten V A T będzie musiał zapłacić, ale może korzystać bez ograniczeń, tak? Dobrze to
Tak, co jest jeszcze fajne, dokładnie tak, co jest jeszcze fajne, że ten V A T możemy odzyskać w przeciągu trzech lat, czyli na przykład przez okres trzech lat możemy ten apartament zostawić dla siebie, zobaczyć, y, czy będziemy wystarczająco często korzystać z niego, czy, y, czy, czy spełnia on nasze wymogi.
Mhm, mhm.
Jeżeli się zdecydujemy, powiedzmy, w drugim roku jednak, ach, nie, nie wynajmuję tego apartamentu, nie, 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 nie przebywam tam, przepraszam, tyle czasu, No to mogę e, wciąż rozliczyć sobie jeszcze ten V A T, mogę go odzyskać i mogę go oddać w obsługę operatora.
A powiedz mi, czemu ty się zdecydowałaś na zakup tam apartamentu?
No, lokalizacja.
<laughs>
<laughs> Lokalizacja e, przy samym morzu, piękne, piaszczyste plaże, ten spokój, e, restauracje przede wszystkim przepiękne, bardzo smaczne. No i ja pływam też na skuterach, więc, więc to jest taka dodatkowa do mnie zaleta. I jeszcze dlatego, że e, te koszty utrzymania i pozostawienia takiego właśnie swojego sprzętu tam, e, czy łodzi, czy też, e, czy też skutera wolnego są dużo mniej, tańsze niż, niż w Polsce.
Mhm. Mówisz też o tej marinie, że tam są niższe koszty.
Tak.
Okej. W kwestii ceny ostatnie pytanie, bo klientów na, na ogół interesuje też ta cena za metr kwadratowy w przeliczeniu na złotówki w przypadku inwestycji Apartview Alicante. Jaka, jaka jest?
E, Wychodzi około dwudziestu sześciu tysięcy od metra kwadratowego, więc e, jeżeli dodamy do tego położenie, czyli lokalizację przy samym morzu, e, przy samej piaszczystej plaży, widok na Morze Śródziemne i na Zatokę La Mar, nie mamy takiej inwestycji.
I w tej cenie już mamy miejsce postojowe wliczone, komórkę lokatorską i wykończenie pod klucz.
Wszystko. Dokładnie tak.
Okej, bo tutaj chciałbym, żeby tutaj podkreślić to, że tutaj mamy wszystko w tej cenie. No w porównaniu z samym Marbellą, czy już takim Benidormem, no to, to już mamy cenę,
To już czterdzieści tysięcy generalnie możemy przyjąć za taką inwestycję położoną przy, przy morzu.
no, czyli mamy piętnaście tysięcy taniej, czyli ten potencjał do wzrostu cen w czasie jest,
Dokładnie. Ten potencjał wzrostu nieruchomości w, w czasie jest bardzo duży i to na pewno nastąpi.
warto inwestować.
No oczywiście.
<laughs> Ja jak inwestowałem pierwszy raz w Hiszpanii, to się zastanawiałem, skąd wziąć na to kasę, mówiąc wprost, bo miałem kwotę około dwustu sześćdziesięciu tysięcy euro do wydania, natomiast apartamenty, które mnie interesowały, to są w kwocie powyżej pięciuset tysięcy, bo też chcę ten widok na morze, też chcę dostęp do tych wszystkich części wspólnych, no bo jak już kupywać tam swój drugi dom, no to żeby on spełniał te oczekiwania, te marzenia.
Mhm. To
E, Powiedz mi, jak wygląda to skredytowanie, bo ja akurat skorzystałem w przypadku inwestycji Apartview.
Tutaj dajemy e, nam możliwość taką, tak zapewniamy tutaj dostęp do e, banku, który umożliwi klientom finansowanie takiej inwestycji. Tutaj pięćdziesiąt procent bank finansuje taką inwestycję. Zapewniamy pełną obsługę, także klienci się nie muszą nic martwić, w języku polskim oczywiście.
Mhm.
I ta procedura jest dużo łatwiejsza niż u nas w Polsce.
Tak, i to, co jest warte też podkreślenia, ja się mega zdziwiłem, to koszt takiej obsługi uzyskania kredytu, płacimy tysiąc euro i nic się już nie zajmujemy tym. I uzyskujemy kredyt preferencyjnie oprocentowany. No, w stosunku do Polski, gdzie mamy najdroższe kredyty, no to te hiszpańskie są mega tanie, nie? Jakie to jest teraz oprocentowanie?
Około czterech
cztery procent. No, no to a jaki operator zapewnia stopę zwrotu?
procent. sześć przecinek cztery procent, tak będzie gdzieś tam wychodzi nam ta stopa zwrotu i to jest bardzo, bardzo preferencyjne.
No. Tak jak e, widziałem symulację pierwszą, to z Z wpływów od operatora spłaca się rata, jeszcze zostaje nam nadwyżka, więc to jest idealne, możemy korzystać, e, korzystać z tego apartamentu we wszystkie dni wolne, e, zgodnie z, tam, z aplikacją, tak?
Tak. <laughs> Dokładnie. Dokładnie tak.
E, powiedz mi jeszcze kwestię obsługi klienta, bo nasi klienci w większości kupują pierwszy apartament, czy to na Costa Blanca, czy Costa del Sol. W przypadku inwestycji Apartview Alicante mieliśmy większość klientów, którym było trzeba zapewnić pełną obsługę i którzy chcieli tą inwestycję zobaczyć. Czy, e, jak wygląda prezentacja takiej nieruchomości?
Tak. E, to jest bardzo istotne, tak, bo klienci często kupując pierwszą swoją nieruchomość w Hiszpanii, to czują się troszeczkę niepewnie. Tutaj zapewniamy pełną obsługę, czyli włącznie z tym, że odbieramy takich klientów z, z lotniska. E, mają również pełną obsługę na miejscu, czyli, e, robimy, e, pełną prezentację inwestycji. Jest możliwość, aby opłynąć, e, tutaj ten półwysep La Manga łodzią, e, wybrać się, e, Tak, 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 z tej strony.
Czyli od wody też poznamy.
To jest bardzo istotne, tak? To jest bardzo, bardzo Z dwóch stron, tak, tak, oczywiście z dwóch stron jesteśmy na półwyspie, więc możemy opłynąć, e, jak najbardziej.
Ale z dwóch stron? Od zachodnia? Aha. Mhm.
No i prezentacja, e, na miejscu też samej inwestycji i to robi już największe wrażenie, no ten widok, tutaj nie kłamiemy, że mamy widok na dwa morza. E, na miejscu możemy wejść do apartamentu pokazowego, który jest odzwierciedleniem jeden do jednego, e, takiego apartamentu, który później klient otrzymuje, tak, wykończonego pod klucz. Także możemy dotknąć materialnie te rzeczy, e, zobaczyć, jakie to są materiały, z jakich materiałów zostały wykonane, e, no i widzimy też tą jakość, nie?
Y, powiedz mi, jak już, y, jesteś na miejscu z klientem, klient może wejść na tą inwestycję. Na jakim stopniu zaawansowania ona mniej więcej teraz jest?
Tak, to ta inwestycja już oczywiście te trzy, trzy budynki są już, e, w stanie surowym wykonane. W tym momencie wykonujemy elewację. E, wewnątrz budynku również są prowadzone prace wykończeniowe, także tutaj jest na bardzo zaawansowanym etapie ta inwestycja.
Mhm.
Zakończenie mamy już w tym roku w grudniu, więc już, już niedługo nasi klienci będą się cie-, cieszyć tą inwestycją.
Oprócz tego operatorstwa, na którym zarabiamy tam sześć i więcej procent, e, mamy też kwestię wzrostu wartości tej nieruchomości w czasie. W przypadku twojego zakupu, bo ty byłaś pierwszym, e, klientem, albo <laughs> da, poniżej dziesięciu.
Tak. Tak. <laughs> Mam już dziesięć procent, tak.
Powiedz mi, jak, jak, ile wzrosła wartość przez takie, o dziesięć procent w tym, w tym krótkim czasie?
O dziesięć procent, o dziesięć procent, tak, tak.
To się przekłada też na te statystyki. Akurat na tym półwyspie wartość, wzrost wartości nieruchomości rok do roku jest w granicach dwunastu procent, a tutaj na etapie budowy tych kilku miesięcy już mamy dziesięć procent.
Tak. Mhm. Tak, ceny są bardzo konkurencyjne, jeżeli chodzi o zarabiamy podwójnie.
Czyli zarabiamy podwójnie. Ja jeszcze podpytam o opiekę, mm, taką, e, prawną, bo m-, opieka, mm, na miejscu przez rezydenta, no to wiemy, że zapewniasz tą opiekę. Mamy Doradcę kredytowego, natomiast obsługa prawna, bo kupując nieruchomość w Hiszpanii trzeba się tam zarejestrować.
Tak.
I jak to wygląda?
Oczywiście. E, tu mamy też oczywiście pełną opiekę prawną. Mamy do wyboru dwa biura, z którymi współpracujemy, którzy w języku polskim oczywiście. Nasi klienci czują się zaopiekowani. Staramy się tutaj również, e, jesteśmy cały czas z klientem, więc ten pozyskanie tego numeru N I E, który jest bardzo istotny, uzyskanie podpisu elektronicznego, który też jest bardzo istotny, później do uzyskania tego, e, tego V A T u, tego, tych kwestii podatkowych, tak?
Hmm?
Także cała opieka, e, tutaj, tak jak wspomniałeś, rezydent, opieka prawna, e, i ewentualnie kredytowa, tutaj jest cały komplet.
Mo-, możemy to załatwić podczas jednej wizyty, taką, taką formalność, to nadanie tego numeru N I E i udzielenie pełnomocnictw
Tak, zazwyczaj jesteśmy w stanie to wszystko zapewnić, jed-, zrobić w jednym dniu. Jeżeli klient poświęci nam na nas trzy dni, e, to jesteśmy w stanie wszystko załatwić i spełnić swoje marzenia przepięknej inwestycji.
i spełnić swoje marzenia. Teraz dla mnie bardzo ważna też kwestia, bo ostatnio się naczytałem sporo bzdurnych artykułów o licencjach turystycznych w Hiszpanii. Licencja turystyczna w Hiszpanii to jest dzisiaj temat numer jeden, ponieważ rząd hiszpański stwierdził, że musi ograniczyć wzrost wartości nieruchomości, ponieważ większość Hiszpanów nie stać na mieszkania i wprowadził w przypadku licencji turystycznej pewne ograniczenia. Ale to jest najmniej istotne w przypadku tego projektu. Nas bardziej interesuje uzyskanie licencji turystycznej na wynajem tego obiektu. Tutaj podatek, który rząd hiszpański chce wprowadzić, sto procent od wartości zakupu nieruchomości, dotyczy tylko klientów spoza Unii Europejskiej. I tutaj chyba jest warte podkreślenia, jak to wygląda w tym, w tym obiekcie.
Mm. E, bardzo dobrze, że o to pytasz. Em, to jest bardzo głośny temat teraz aktualnie. E, nie tyczy się to, e, tutaj krajów, e, Unii Europejskiej, czyli nas Polaków to nie dotyczy, ale dodatkowo w tej inwestycji, e, tutaj z chwilą nabycia, e, nieruchomości.
Mhm. Ten podatek nie dotyczy Polaków, ten stuprocentowy.
Tak.
Natomiast licencję turystyczną trzeba uzyskać.
Trzeba uzyskać i tutaj, e, i tutaj w, w przypadku inwestycji Apartview Alicante nie mamy takiego problemu, problemu, ponieważ z chwilą nabycia tej inwestycji, e, ta licencja już jest nadawana dożywotnio. E, I oczywiście mamy też zapewnioną pełną obsługę operatora.
Czyli tutaj klient może się czuć bezpiecznie i może i to i korzystać, i wynajmować.
Mm, bez problemu. Dokładnie tak.
Marta, dziękuję bardzo za rozmowę.
Ja również.
Jeżeli chcecie poznać pełną gamę inwestycji, które obsługuje Marta, czy to w Hiszpanii, czy na Cyprze, to zapraszam do kontaktu. Numer się tutaj Marty wyświetli. Zapewniam, gwarantuję, że tutaj pełen profesjonalizm jest gwarantowany. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.